Dzisiaj w nocy wleciał taki update, który zatrząsnął całym rynkiem skinów Counter-Strike'a dwa. Co się wydarzyło? Zaraz Ci w skrócie opowiem. Jak już pewnie wiecie albo i nie wiecie, w nocy wleciał update, w którym dodano tryb retake do Counter-Strike'a dwa, przywrócono go w końcu. To jest jak najbardziej dobra zmiana. A druga rzecz to z pięciu czerwonych skinów możecie w kontrakcie wymienić je na kosę albo rękawiczki. I to jest coś, co no, na pewno było nieprzewidziane, ale też no, wstrząsnęło tak naprawdę cenami wszystkich skinów, y, jakie są na rynku. Dlaczego tak naprawdę to się wydarzyło? Też już zaraz spieszę z odpowiedzią. Mianowicie wygląda to tak, że kiedyś kosę można było tylko wydropić ze skrzynki. Czerwone skiny jednak można było dostać, mm, robiąc kontrakty z niebieskich, fioletowych czy różowych skinów. Ale kosa jednak była czymś wyjątkowym, dlatego też ceny kos i rękawiczek były tak wysokie. I Valve myślę, że w końcu uznało, że chce coś z tym zrobić, bo no, jest to w sumie trochę smutne, że masz bardzo dużo fajnych noży, ale większość z tych graczy tak naprawdę nie jest w stanie ich posiadać ze względu na to, że są za drogie. No bo jednak jeżeli ceny najtańszych i też, no nie oszukujmy się, najbrzydszych kos czy rękawiczek to były no około czterysta pięćdziesiąt złotych. No to jest dużo, tym bardziej, że no bardzo często się zdarza, że w C S A nie grają osoby, które dużo zarabiają, ale grają też dzieci, znaczy może nie dzieci, a nastolatkowie, którzy jeszcze chodzą do szkoły. Um, no nie stać ich po prostu na takie rzeczy, no chyba że mają po prostu bogatych rodziców. Mógł to być jeden z powodów, dla których Valve zdecydowało się na taką drastyczną tak naprawdę zmianę, no bo nie oszukujmy się, to jest bardzo drastyczna zmiana, która bardzo dotknęła rynek, który w przeciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin z sześciu miliardów dolarów spadł do czterech przecinek dwa miliarda dolarów. Chodzi tutaj o cały rynek, o wszystkie skiny i ich wartość, jeżeli je po prostu połączymy. Ceny kos poszły drastycznie w dół, ponieważ no, ceny kos i rękawiczek tak naprawdę, bo nie tylko o kosy tutaj się rozchodzi, poszły w dół ze względu właśnie na to, że hej, to już mogę mieć sobie kosę z pięciu czerwonych skinów. I czy to na pewno będzie tyle warte? Trzeba się tego pozbywać, bo tak ludzie po prostu zaczęli myśleć. Widzą, że coś się wydarzyło, że ich y, tak naprawdę zalokowane pieniądze mogą się pomniejszyć bardzo szybko, dlatego zaczęli masowo sprzedawać. Doszło do krachu tak naprawdę, to jest największy krach w dziejach historii Counter-Strike'a dwa. No ale co za tym idzie, Czerwone skiny za to poszły drastycznie do góry. Dlaczego? No dlatego, że mogą się równać kosie. I dlatego skiny, które wcześniej kosztowały około, nie wiem, trzy dolary czy pięć dolarów, one teraz kosztują po sto trzydzieści złotych. I no to jest bardzo duża zmiana. Mm, różowe skiny również urosły. Co prawda nie aż tak mocno jak czerwone, bo różowe po prostu wskoczyły gdzieś do granicy dwunastu złotych. Od tej, tej kwoty się obecnie zaczynają. Fioletowe też delikatnie ruszyły do góry, ale tutaj dużej różnicy nie ma. No obecnie fioletowe skiny to jest około trzy złote. A niebieskie skiny, no to zaczynają się od pięćdziesięciu groszy. Czy ceny kos będą lecieć dalej w dół, czy ceny czerwonych skinów pójdą do góry? Jak w ogóle rynek będzie działał i co też powinniśmy robić, jeżeli mamy takie skiny? Nie jest to od razu, powiem, że porada inwestycyjna czy cokolwiek w tym stylu, no ale jednak jakieś moje przewidywania do tego, jak ten rynek będzie wyglądał, chociaż bardzo jest ciężko tak naprawdę przewidzieć, jak ten rynek się zachowa, to jednak możemy spojrzeć sobie na przypadki z giełdy czy inne tego typu sytuacje, gdzie do podobnych sytuacji dochodziło, do krachów. No przede wszystkim ludzie, tym bardziej community C S-owe, skinowe, potrafi overreactować i to bardzo mocno. Dlatego zaczęli wszyscy sprzedawać na potęgę za jak najtaniej, byle się tylko tego pozbyć, bo się boją, że to będzie bezwartościowe, a tak naprawdę no, jest mała szansa, że te skiny będą kiedykolwiek bezwartościowe. Ale co za tym idzie, mm, zaczęli sprzedawać bardzo mocno. Jesteśmy obecnie w dołku tak naprawdę i te ceny już się troszeczkę ustabilizowały, przynajmniej na jakiś czas. I mi się wydaje, że jeżeli macie jeszcze kosę i rękawiczki, przegapiliście złoty moment na sprzedaż, no to wstrzymajcie się jeszcze trochę. Dlaczego? Dlatego, że za tydzień ludzie zaczną sprzedawać te skiny, które im powydropiły, z-, powydropywały z kontraktów. Co za tym idzie, zobaczymy, ile tak naprawdę skinów każdych będzie dostępnych na rynku. Możliwe, że niektóre skiny pójdą do góry, inne pójdą w dół, ale tak czy siak ludzie będą chcieli mieć, nie wiem, motylka Gamma Doppler albo M dziewięć Bayonet, y, Foreal, Boreal Forest. Ludzie będą chcieli mieć te skiny, tak czy siak, no bo jesteśmy <laughs> ludźmi, którzy jednak lubią skórki w grze. No ty też na pewno lubisz, widzu, skoro to oglądasz. No i co za tym idzie, ceny zaczną się normować. Zobaczymy, ile jest takich skinów, ile takich, jakie jest zapotrzebowanie na takie, a jakie na inne. I to po prostu się po tygodniu moim zdaniem zacznie trochę stabilizować i po prostu no będzie, no będą powoli rosnąć ceny kos, no bo yy, nie wrócą raczej do ceny, które były przed tym update'em, ale jednak pójdą trochę do góry, no bo po prostu Ludzie będą chcieli je kupować, bo zobaczą, ej, kurczę, dropnął mi jakiś Shadow Daggersy Autotronika, czy Nawaha, y, miejski D D pad, cokolwiek tak naprawdę i no zobaczą, że hej, to jednak nie był aż tak opłacalny biznes, nie chcę tej kosy, chcę jakąś ładną. I będą chcieli kupować te skiny z powrotem, więc jakby obecnie, moim zdaniem, wstrzymajcie się, jeśli macie noże i rękawiczki, bo cena jeszcze pójdzie do góry, ale to po tygodniu, kiedy po prostu rynek zacznie się stabilizować. Co za tym idzie do czerwonych skinów, jeśli możecie, to sprzedawajcie, jeśli nie, to, to, to nie sprzedawajcie. No, prawda jest taka, że no ceny czerwonych skinów tak naprawdę gdzieś będą miały teraz tą granicę przy stu dwudziestu złotych, stu trzydziestu złotych, tak jak to obecnie wygląda. No ze względu na to, że po prostu będzie to się opłacało w przełożeniu na kosę po prostu i dopóki... To, to tak samo było po prostu z innymi skinami, że zawsze jest tak, że jeżeli w kontrakcie możesz zrobić sobie lepszego skina, który jest droższy, to zawsze dzieląc sobie po prostu przez liczbę skinów, która jest potrzebna, ta cena początkowa po prostu te, tego skina no, będzie, będzie po prostu taka, żeby nigdy to się nie opłacało. Dlaczego? Bo jak zacznie się to opłacać, to ludzie będą kupować, żeby po prostu zmieniać sobie na przykład różowe skiny na czerwone, a czerwone na kosę. Więc ta cena raczej będzie się trzymać minimum tych stu dwudziestu złotych, czasami oczywiście więcej, czasami mniej, ale raczej ona nie będzie szybowała bardziej do góry. Jeżeli chodzi o różowe skiny, fioletowe i niebieskie, jeżeli chcecie, możecie sobie tam, nie wiem, tradować czy cokolwiek, ale moim zdaniem one over time urosną na wartości. Dlaczego urosną? No dlatego, że można je wymienić na skiny droższe, nie tylko na czerwone, ale też na kosy. Co prawda, jest to drogi wydatek, do czego dojdę później, ale jednak dalej po prostu podniosło to, ten update podniósł ich wartość i niebieskich, i fioletowych, i różowych. Um, ale zobaczymy, jak mocno. Wydaje mi się, że teraz po prostu otwieranie skrzynek zacznie mieć po prostu większy sens, bo wszystkie skiny będą trochę bardziej, będą miały większą wartość, przez co no, te openingi będą bardziej się zwracały lub mniej się zwracały. No, cały czas to zależy jednak od szczęścia, bo no, to jest to poniekąd, no nie poniekąd, no to jest to po prostu hazard, tak? Ale mm, jednak po prostu ta stopa zwrotu będzie wyższa. Tym bardziej, że no, szansa na fioletowe, czy różowe, czy czerwone skiny no, będzie taka sama, a te skiny będą więcej warte, więc tak czy siak no, otwieranie skrzynek niedługo po prostu zacznie być jeszcze bardziej opłacalne. Znaczy, no nie było nigdy opłacalne, ale zacznie być trochę mniej nieopłacalne niż było wcześniej. O, to jest poprawne zdanie na ten temat. Dobra, ale mam jeszcze jedną ciekawostkę na temat tego update'u i postaram się streszczać. Mianowicie, ile potrzeba niebieskich skinów, aby wymienić je na kosę i jaki to jest w ogóle koszt. Więc zacznijmy sobie od prostej matematyki. dziesięć niebieskich skinów zamieniamy w jeden fioletowy.
dziesięć fioletowych, czyli sto niebieskich skinów, zamieniamy w jeden różowy. dziesięć różowych, czyli sto fioletowych, czyli tysiąc niebieskich, zamieniamy w jeden czerwony. pięć czerwonych, czyli pięćdziesiąt różowych, pięćset fioletowych i pięć tysięcy niebieskich skinów równa się jedna kosa lub rękawiczki. Uff. Sporo, co nie? Jeżeli chodzi o pieniądze, no to prosta matematyka. pięćdziesiąt groszy, bo mniej więcej po tyle teraz chodzą niebieskie skiny, razy pięć tysięcy daje nam dwa i pół tysiąca złotych. Taka jest cena wymiany samych niebieskich skinów na kosę. To bardzo dużo, tym bardziej, że kosy obecnie stoją praktycznie dziesięć razy taniej, ale no jednak idziemy z niebieskich w górę, tak? Jak to wygląda w przypadku fioletowych na kosę? No potrzeba ich pięćset, więc no jest ich trochę mniej do zakupu, ale one też inaczej kosztują, bo kosztują między dwa pięćdziesiąt a trzy złote. No więc policzmy sobie te dwa pięćdziesiąt. dwa pięćdziesiąt razy pięćset daje nam tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli połowa mniej tak naprawdę niż w wypadku skinów niebieskich. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o różowe skiny? pięćdziesiąt różowych skinów, załóżmy, że każdy kosztuje po piętnaście złotych, da nam siedemset pięćdziesiąt złotych. To już jest no dużo mniej niż z niebieskich czy fioletowych, ale to dalej jest więcej niż pięć czerwonych skinów po sto dwadzieścia pięć każdy, no to daje nam sześćset dwadzieścia pięć złotych. I tyle mniej więcej musi kosztować twoja kosa, którą wytradujesz, żeby być chociaż na zero. A przypomnę, że obecnie ceny kos wynoszą dużo, dużo mniej. Przynajmniej no, zależy też od kosy, bo e, kosy, które kosztowały parę tysięcy dolarów, no kosztują teraz no, z pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent mniej. Więc dalej jest szansa na to, że to się opłaci, ale według mnie to nadal jest zbyt duże ryzyko i zbyt duży procent szans na niepowodzenie. W ramach zakończenia spróbujemy sobie zrobić taki kontrakcik, zobaczymy, co tu się wydarzy. No i dodatkowo możesz wbić na mojego Discorda, bo tam rozdaję skiny, mianowicie takiego Glocka, który teraz jest na ekranie. Rozdaję go pierwszej osobie, która napisze wiadomość po prostu na serwerze, więc do dzieła. Tak jak mówiłem, robimy kontrakcik z pięciu czerwonych skinów, kolekcję klacz, załamania i odrzutu, w tym z takim podpisikiem. I wymieniamy to na kosę. Trzy, cztery. Albo i rękawiczki. Dobra, zobaczmy. Rękawiczki. Okej, okej. Uderzenie tygrysa.
Not bad, not bad. A jaki to jest stan? Po testach bojowych, okej. Te rękawiczki kosztują około tysiąc do tysiąca pięciuset złotych obecnie na C S Floacie, z tego co widzę. Też jeszcze zobaczę sobie od najniższej. No najniższa to jest dziewięćset trzydzieści obecnie. I to jest czterdzieści pięć procent zniżki niż to, co było przed update'em. Więc w sumie zobaczymy, co będzie za tydzień, bo ta cena jeszcze może się drastycznie zmienić, czy to w górę, czy w dół. Ale jestem dobrej myśli. Tak czy siak to gdzieś tu albo tu masz y, miejsce do subskrybowania, a przede wszystkim masz też miejsce do zostawienia lajka i followa. A przede wszystkim jest tam też inny odcinek, który Ci się powinien spodobać. Mam też parę odcinków, które szykuję dla Was i już niedługo będą one wypuszczane. Będzie to na pewno Skarb Kibica Majora, który przyszykowuję dla Was, ale oprócz tego będzie o największych polskich talentach, które zostały zauważone przez innych topowych zawodników. Więcej nie zdradzę, ale już niedługo one będą na kanale, dlatego zostaw suba. Cześć!